Król jest nagi, bo nasz karp to król wigilijnego stołu. Jak kupiliście karpia w całości, zostaje Wam korpus i zostaje Wam łeb. Co z tego można zrobić? Absolutnie genialny rosół. Moje dzieciaki nie za bardzo kochają barszcz czerwony albo zupę grzybową, więc dlatego od samego początku, jak mam takie małe berbecie, robię rosół z karpia. Bulion z karpia, tutaj wywar, różnie to można nazywać. O co tutaj walczymy? Walczymy o to, żeby zupa była klarowna. Chodzi tak jak w rosole. Ma być piękny, cudowny, lekko słomkowy kolor. Więc nasz karp trafia na pół godziny do piekarnika. Zapieczemy nasz korpus i łeb. Wrzucamy do niego wtedy wszystkie warzywa. Nie żałujcie. To jest smak naszego rosołu. Mamy wszystko wrzucone, zalewamy to wodą, zagotowujemy. Nie gotujemy tak naprawdę tego bardzo długo. Gotujemy około godziny, może półtorej i odstawiamy na noc. Czyli ta potrawa, to danie powinno być przygotowane w przeddzień Wigilii, czyli jeden dzień wcześniej. Mamy tak przygotowanego karpia, zapieczonego, mamy wrzucone do tego warzywa, oczywiście sól, ziele, liść, jak lubicie czosnek, to czosnek, ja dodaję natkę. Gotujemy to przez półtorej godziny i zostawiamy do Wigilii. Te wszystkie aromaty, te wszystkie smaki cudownie przenikną w ciągu całej nocy. Jedyną rzeczą, którą trzeba będzie zrobić w Wigilię, to jest przecedzenie tego wywaru, a zupa będzie gotowa. Możecie ją serwować z grzankami, z kluskami lanymi. Absolutna dowolność. Nie marnujemy korpusu i głowy. Mamy cudowny rosół. Nie narobicie się przy tym. Nie wszystkie dania wigilijne muszą być skomplikowane, trudne jak pierogi. Czasami pójdźmy troszeczkę na łatwiznę i upraszczajmy sobie życie. Skoro ma być ich 12, no to zróbmy 12. No chyba że czasami policzymy opłatek, sianko jako danie, to wtedy też możemy się tak ratować, ale to już jest wasza historia. Ja Wam pokażę 12 dań, tak żeby się nie narobić. Więc co teraz? Teraz idę to zagotować, a Wam życzę, żebyście przelecieli wszystkie odcinki od nowa, przygotowali się i na pewno będzie pełen sukces. A przede wszystkim będzie spokój tego, czego potrzebujemy w Wigilię. Jeszcze raz, lajki, dzielcie się ze znajomymi, jak można spokojnie przygotować święta.